Dzień doberek! Słuchajcie, wreszcie się złamałem i po dobrych kilku latach postanowiłem kupić sobie pierwszy zestaw z serii Star Wars dla siebie. Dlaczego? O tym opowiem w tym materiale, a przy okazji, albo głównie, zrecenzuję tego Sokoła Millenium z najnowszej kolekcji Starship Collection ze Star Wars. Zapraszam. Oczywiście na samym początku bardzo mocno dziękujemy patronom, którzy wspierają nas na Patronite najmocniej. Teraz widzicie ich ksywy, tudzież imiona i nazwiska na ekranie. Zachęcamy również do wspierania nas na Patronite, bo niesie to ze sobą konkretne bonusy. Od razu przechodząc do rzeczy, powiem najprościej jak się da. Tego właśnie ja osobiście potrzebowałem z serii Star Wars, żeby wreszcie w nią wejść. Do tej pory zakładałem, że po prostu nie bardzo mam miejsce na mnóstwo setów, które z tej serii wychodzi, ale te modele absolutnie mnie przekonały. Dlaczego? Już mówię. Ten zestaw to jest stuprocentowy model do składania, tak jak kiedyś sklejaliśmy sobie modele samolotów, czołgów i tak dalej, i tak dalej, tak teraz mamy po prostu Star Warsowy mały model Sokoła Millenium, który bardzo ładnie oddaje ten statek, a jednocześnie nie zajmuje masy miejsca. Według mnie ten zestaw to jest kwintesencja tego, czym powinno być LEGO osiemnaście plus ze średniej półki cenowej. Mamy tutaj bardzo ładny statek, oddany ze szczegółami, oczywiście na tyle, na ile pozwala skala M I D I. Nie mamy za to żadnych, ale absolutnie żadnych elementów zabawowych, no chyba że liczymy jako element zabawowy ruchome elementy na poszyciu statku, ale powiedzmy sobie szczerze, to raczej nie jest coś, co zachwyciłoby dzieciaki. Najważniejszym elementem quasi-zabawowym tego modelu jest to, jak się go składa. Te pochylone części statku zamocowane są w bardzo interesujący sposób. Inspirujący można rzec, zwłaszcza dla kogoś, kto lubi sobie sam pobudować. Do tego model nie zajmie nam za dużo czasu, ja siedziałem nad nim jakieś trzy godzinki, a jest on obecnie chyba największy z tej nowej fali ze Starship Collection, więc jest to wyśmienity zestaw dla dorosłych, którzy niekoniecznie mają masę czasu, żeby budować jakieś trzy tysiące plus zestawy, a po prostu chcą sobie na szybko zmontować coś, co będzie fajnie wyglądało na półce. Do tego mamy jeszcze trzy bardzo duże plusy. Po pierwsze, model jest bardzo dobrze wyceniony. Może nie katalogowo, ale już w tym momencie da się go kupić za trzy stówki. Daje nam to mniej więcej przelicznik na poziomie trzydziestu trzech groszy za element, a będzie tylko lepiej i w tym wypadku będę się posiłkował tym przelicznikiem, bo Sokół Millenium w tej skali nie dysponuje ogromnymi elementami czy odlewami, które zaburzałyby jakoś to ratio cena na klocek. Po drugie, w zestawie nie znajdziemy żadnych naklejek, a elementów zadrukowanych jest tu całkiem sporo. Wszystkie włazy, wszystkie te elementy na poszyciu statku Do tego tabliczka, no i oczywiście klocek rocznicowy. Wszystko to to są ładne nadruki, które też wpływają na cenę, ale jak widać niezbyt negatywnie. I wreszcie coś, czego w ogóle nie widać, ale jest to widoczne podczas budowy. Mamy tutaj takie małe, powiedzmy, easter eggi. W środku tego statku znajdziemy postaci z Gwiezdnych Wojen w wersji bardzo mikro, to znaczy zbudowane z okrągłych, pojedynczych klocków jeden na jeden, ale te postaci tam są, aczkolwiek są tak zakopane w buildzie, że już po jego zbudowaniu nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć, także my wiemy, że one tam są. Osoby, które patrzą na statek z zewnątrz, no niestety mogą zostać przez nas uświadomione, ale to wszystko. Żeby jednak nie było, że się tylko zachwycam, jest też parę minusów tego modelu. Pierwszy z nich to przód. Niekoniecznie podoba mi się fakt tego, jak został on skonstruowany. To, co teraz robię, to nie są elementy zabawowe, tylko po prostu konstrukcja pojazdu i ten przód, no, jest taki troszkę niedorobiony. Myślę, że można to było jakoś lepiej zaprojektować. To znaczy, oczywiście nie jestem mocerem, nie mówiąc już o byciu designerem LEGO, ale nie wygląda to najfajniej, że mamy tutaj trochę ruchomych elementów, które mogą się tam poruszyć w trakcie przestawienia tego pojazdu. No mi to nie do końca leży. Generalnie, jak już wspomniałem, to nie jest pojazd do zabawy, także nie radzę jakoś mocno bawić się jego elementami, bo nie są one aż tak mocno przymocowane, żeby ten statek można było rzucać przez pół pokoju. Natomiast na plus na pewno to, że można go sobie zdjąć, obejrzeć też dół, który wcale nie jest taki zły, jak można by się spodziewać, a potem z powrotem zamocować go na podstawce i siedzi to całkiem miło, natomiast ogólnie to jest model do stania, a nie do bawienia się. No i wreszcie coś, co wielu osobom przeszkadza, czyli brak figurek. Rzeczywiście przyznam, że przydałaby się tutaj figurka Hana Solo, czy może Hana Solo i Chewbakki, żeby postawić je tutaj gdzieś obok i dopełnić tego modelu. Przypomnę jednak, że to nie jest jedyny model w tej miniserii. W niektórych przypadkach trudno byłoby dobrać właściwe, charakterystyczne figurki. Może to jest klucz, którym posługiwało się LEGO. I powiem szczerze, że ja tak naprawdę wolę dostawać jeszcze kolejne statki w tej właśnie skali, tak jak Tantive, tak jak Niewidzialna Ręka, tak jak Egzekutor, który de facto zapoczątkował tę kolekcję, niż bawić się kolejnymi figurkami, których i tak już mam sporo, a że ja sam się nimi nie jaram, to właściwie mi to leży. Ten konkretny model jest w szerokiej dystrybucji, tak samo zresztą jak Tantive, którym jutro zajmę się na live'ie, więc jeżeli chociaż trochę wpadły Wam w oko te modele, to myślę, że będziecie zadowoleni, ale zaznaczam, że są to modele w dokładnym tego słowa znaczeniu. Nie spodziewajcie się po nich niczego więcej, a wtedy powinniście być zadowoleni.
Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, to oczywiście zapraszam do odpowiedniej sekcji. Docenię też łapki w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a jest trochę osób, które tego nie robią, wiemy ze statystyk. Oczywiście zachęcamy również do wspierania nas na Patronite. Tutaj widzicie pozostałe osoby, które to robią i do tego grona również możecie bardzo szybko dołączyć. Ja powoli przygotowuję się do reszty premier. O Tantive cztery mówiłem już, że będziemy sobie go składać jutro na live'ie. W piątek nie wiem, czy coś uda mi się zrobić, ale będę dla Was składał średniowieczną wioskę, więc myślę, że w weekend też dropnie dobry materiał, także zapraszam do śledzenia kanału i do zobaczenia.